To jeszcze trzecie wejście, zanim się usmażymy. <laughs> Zanim się usmażymy, bo nie ukrywam, że jest dzisiaj bardzo, ale to bardzo ciepło.
Niech jest jest.
Mamy, mamy taką patelenkę tutaj, ale my mamy taki, tutaj taki zakątek, w którym y, chyba czujemy się, nie?
Tak.
Tak najbardziej tak intymnie, można powiedzieć, tak komfortowo, żeby, no tak wokół dużo tutaj takiej przestrzeni, w której jakoś tak przyjemnie.
Tak.
A propos, i skąd, takie można by było zadać pytanie, i skąd ta siła? Skąd ta siła? Skąd ta moc? Bo tej mocy tak dużo, wiecie, tu u nas to tak, wiesz, jakieś centra mocy, jakieś hasztagi moc, rozwój jakiś i tak dalej, nie? Skąd ta moc, skąd ta siła? No ja nie, niczego innego wam nie będę wymyślać, bo ona nie pochodzi z zewnątrz. Ona nie pochodzi z, z, nie wiem, z jakiejś wiedzy nadprzyrodzonej, z jakiejś, z, od jakiegoś e, takiego nadprzyrodzonej jakiejś siły, tylko ona właśnie idzie z, z tej akceptacji, z tego przyjmowania, z tego widzenia te, tego wszystkiego takim, jakie jest, z, tego, z, z tych rozmów, z tych, z tej takiej otwartości, z tej autentyczności, z tego po prostu niefarbowania. Nie farbowania na różowo, nie farbowania na, na jakieś takie, wiecie, co by się, nie wiem, przyjemniej było. Po prostu
Tak.
no z tego takiego życia, jakie ono ma, jakie jest, no. Po prostu, nie, Tobiasz?
Tak.
Skąd jest ta siła? Skąd masz tą siłę, że ci się chce coś tam robić? No mówisz, że z siebie, ale, ale musisz wiedzieć, kim jesteś, co w sobie masz, jaki masz potencjał, jaką masz, jakie masz predyspozycje, jakie masz możliwości, co, co możesz, co, w czym czujesz się dobrze.
Tak.
Tak czy nie?
Tak.
I to, i to jest ta siła, która najpierw trzeba ją poznać. Nie z, od gdzieś. Zamiast na zewnątrz, to trzeba najpierw do wewnątrz. Tak, tak mi się wydaje.